Tematem dzisiejszej krótkiej rozmowy są kobiety z urojeniami. Niedawno miałem zaszczyt spotkać się z Saudią Khanem w programie Soft White Underbelly. Długo na to czekałem. Pisaliśmy do siebie przez prawie 2 lata, zanim udało nam się to zorganizować. W każdym razie po rozmowie, jak to często robię, przeanalizowałem w myślach swoje zachowanie. Myślę, że tego dnia wypadłem całkiem nieźle, ale przez kilka następnych dni żałowałem, że nie odpowiedziałem inaczej na kilka pytań. Francuzi nazywają to dowcipem schodowym. Ten odcinek ma na celu uzupełnienie niektórych moich wypowiedzi z wywiadu dotyczących jednej konkretnej kwestii. W pewnym momencie Mark zapytał nas oboje, czy uważamy, że bardziej urojeniowi są mężczyźni czy kobiety. Saudia była dość stanowcza. Uważała, że to mężczyźni mają większe złudzenia niż kobiety. Następnie opowiedziała o tym, jak wielu jej starszych, zamożnych klientów naprawdę wierzyło, że młode, ładne kobiety, z którymi się spotykają, kochają ich za to, kim są, a nie za ich 70-letnie pieniądze. Tak, powiedziałbym, że to forma złudzenia. Saudia wydaje się często to obserwować, co ma wiele wspólnego z faktem, że pracuje w Dubaju w swojej konkretnej branży. Myślę, że sama chętnie by to przyznała. W każdym razie wspomniałem już na tym kanale, że najczęstszą męską fantazją jest przekonanie, że mężczyźni mogą być kochani za to, kim są, a nie za to, co robią lub jaką wartość zapewniają innym. Zdecydowanie widać tu pewną zbieżność. W wywiadzie sprzeciwiłem się poglądowi, że mężczyźni mają większe złudzenia niż kobiety. Ale żałuję, że nie zrobiłem tego bardziej stanowczo. Od tamtej pory przemyślałem tę kwestię i teraz jestem przekonany, że to kobiety mają znacznie większe złudzenia niż mężczyźni, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Tak, złudzenie, o którym wspomniała Saudia, jest uzasadnione, ale ilu 70-letnich sugar daddy spotyka się z 23-letnimi kobietami zainteresowanymi ich pieniędzmi? Proporcjonalnie jest to bardzo mała grupa ludności, co oznacza, że nie jest to zbyt powszechny problem. Z drugiej strony złudzenie, które zamierzam tutaj przedstawić, dotyczy przeciętnej kobiety, a zatem jest to problem znacznie bardziej powszechny i znaczący. Złudzenie przeciętnej kobiety zostało wzmocnione kulturowo na wiele sposobów w ciągu ostatnich 20 lat. Wszystkie najpopularniejsze treści skierowane do kobiet, które powstały w ciągu ostatnich 2 dekad, utrwalają to złudzenie. Widać to w serii Zmierzch, widać to w serii 50 twarzy Greya i wielu, wielu innych. Schemat wszystkich tych opowieści jest praktycznie taki sam. Raczej normalna i skromna kobieta, wbrew wszelkiej logice i oczekiwaniom, bez żadnego wysiłku z własnej strony, staje się obiektem intensywnego, obsesyjnego pożądania przystojnego, bogatego, wpływowego i emocjonalnie tajemniczego mężczyzny. On jest wszystkim, czego kobieta może pragnąć. I nie tylko po prostu kładzie to jej u stóp, ale praktycznie błaga ją, aby to przyjęła.
Z jakiegoś powodu ten 0,00001% mężczyzn postanowił zrezygnować ze wszystkich dostępnych mu opcji i skupić się wyłącznie na tej przeciętnej kobiecie. I oczywiście jest to zamierzone. Bohaterka musi być przeciętna, aby konsumentka, która również jest przeciętna, mogła łatwiej utożsamić się z postacią i przeżyć fantazję. Gdyby bohaterka była na przykład bardzo piękna, czyli gdyby była kobietą, którą tego typu mężczyźni interesują się w prawdziwym życiu, przeciętnej czytelniczce trudniej byłoby utożsamić się z bohaterką. To samo złudzenie widzimy w kulturze Yas Queen, która pojawiła się w ciągu ostatnich 10 do 15 lat. Wiecie, o czym mówię. Dziewczyno, jesteś nagrodą i nie pozwól nikomu wmówić ci czegoś innego. Zasługujesz na cały świat. Jeśli mężczyzna nie docenia twojej wartości, to znaczy, że nie daje ci tego, na co według ciebie zasługujesz, więc musisz go zostawić i iść dalej. Prawdziwy mężczyzna wie, jak traktować królową i tak dalej, dalej, i tak dalej. Obecnie większość kobiet, które z definicji są przeciętne, wierzy, że zasługują na mężczyzn znacznie powyżej przeciętnej. Nie ma to absolutnie żadnego uzasadnienia w rzeczywistości, co sprawia, że jest to szczególnie kobiece złudzenie. Jak szczegółowo omawiam w książce, relacje powstają, gdy wymieniane są nierówne dobra o porównywalnej wartości. Jeśli różnica wartości jest zbyt duża, relacja nie powstaje. Wiemy też, że generalnie ludzie mają tendencję do nawiązywania związków i umawiania się z osobami o porównywalnej wartości na rynku seksualnym i atrakcyjności. W rzeczywistości tak nie jest. Jeśli podoba Ci się to, co piszę na tym kanale, gorąco zachęcam do sięgnięcia po moją książkę The Value of Others. Na 432 stronach dogłębnie analizuję mój ekonomiczny model relacji i wyjaśniam zachowania zarówno mężczyzn, jak i kobiet w grze o partnera i randki. Podaję również wiele praktycznych porad, jak zdobyć i utrzymać więcej tego, czego pragniesz na rynku seksualnym. Po przeczytaniu The Value of Others nigdy nie spojrzysz na relacje w ten sam sposób. Książka jest już dostępna w formacie e-book, audiobook i papierowym. Linki znajdują się w opisie. Jaki jest więc wniosek z rzeczywistości randek opartych na selekcji? Prosty. Pomimo tego, że normatywnie przypisujemy mężczyznom i kobietom różne wartości, nigdy nie widzimy ósemek z trójkami, chyba że jest to jakiś rodzaj nieszczerej, wyzyskującej relacji. Ale nawet relacje, o których mówiła Sadia, mogą nie być takie. Ona jest atrakcyjna, a on bogaty, więc mogą grać na podobnym poziomie siły. Złudzeniem byłoby myślenie, że fakt, iż on jest bogaty, nie ma nic wspólnego z tym, dlaczego ona tam jest, lub że fakt, iż ona jest atrakcyjna, nie ma nic wspólnego z tym, dlaczego on tam jest. Złudzenie, o którym mówię, jest bardzo poważnym problemem, ponieważ jest znacznie więcej przeciętnych kobiet niż miękkich 70-letnich mężczyzn.
Wiele z tych kobiet może rezygnować z satysfakcjonujących związków na rzecz fantazji, która nie ma podstaw w rzeczywistości. Im dłużej trzymają się tej fantazji, tym mniejsze jest prawdopodobieństwo, że kiedykolwiek uda im się znaleźć satysfakcjonujący związek w prawdziwym życiu. Rozumiem to. Całkiem przyzwoity, satysfakcjonujący związek nie jest zbyt seksowny ani ekscytujący. Ale czy taki związek nie byłby lepszy niż brak związku? Myślę, że każdy musi sam o tym zdecydować. I to jest nieretoryczne pytanie, które zadaje się każdego dnia na rynku seksualnym. Czy lepiej być samotnym niż się ustatkować? A to rodzi kolejne pytanie. Co to znaczy ustatkować się? Ukonkretnijmy to nieco. Podam praktyczny przykład tego złudzenia, z którym osobiście spotkałem się podczas randkowania. Jakiś czas temu umówiłem się na randkę z kobietą, która pod względem NSMV plasowała się prawdopodobnie między piątką a szóstką. Nie była to więc nic nadzwyczajnego, ale też nic wyjątkowego, po prostu przeciętna młoda kobieta. Po randce wysłała mi SMS-a z oceną, w której oceniła mnie w kilku kategoriach. Trzeba jej przyznać, że miała odwagę. Jaką ocenę otrzymałem? Cóż, w skali od 0 do 10 ta kobieta przyznała mi szóstkę za inteligencję. W jej oczach byłem więc przeciętny intelektualnie. Trójkę za atrakcyjność fizyczną, czyli plasowałem się mniej więcej w połowie drogi między brzydotą a normalnością, oraz 0 za inteligencję emocjonalną, co oznacza, że jestem robotem, trupem lub czymś w tym rodzaju. 0,36, co po uśrednieniu w trzech wymiarach daje mi średnią 3. Rozumiem, że nie jestem w typie wszystkich kobiet i nie ma w tym nic złego, ale nie ma żadnego wyobrażalnego wszechświata, w którym obiektywnie zasługuję na 3 w skali od 1 do 10. To po prostu niemożliwe. Byłem bliski odrzucenia tego jako złego flirtowania kobiety. Ale ta sama kobieta, która była przeciętnie wyglądającą kobietą po 30, powiedziała mi, że oszczędza się dla mężczyzny, który ma ósemkę we wszystkich trzech kategoriach. To zrozumiałe, kochanie, ale musisz pomyśleć, jeśli ja mam trójkę, to kto według ciebie będzie miał ósemkę? Kim jest ten mężczyzna? Nie czuję się urażony. Jestem naprawdę ciekawy, kim jest ten mężczyzna i chciałbym uścisnąć mu dłoń. Trójka i ósemka to jak cztery odchylenia standardowe od siebie. Pod względem inteligencji to różnica między prawdziwą niepełnosprawnością intelektualną, taką, która dyskwalifikuje cię z wojska, a geniuszem. To ogromna różnica. Kim jest ten facet i gdzie ona go znajdzie?
I oczywiście, na jakiej rozsądnej podstawie osoba z oceną 5 lub 6 może oczekiwać, że zwróci na nią uwagę taki mężczyzna, nie mówiąc już o nawiązaniu z nim trwałego związku. Ale to złudzenie, że zwykła kobieta może zapewnić sobie związek z niezwykłym mężczyzną i że wszystko co mniej nie jest warte jej czasu. Przeciętna kobieta chce księżyca, ale nikt, kto posiada księżyc, nie da go przeciętnej kobiecie. Powtórzę, nie była to 21-letnia modelka ani instagramowa laska z milionem obserwujących. Była to całkowicie przeciętna kobieta. Nic strasznego, nic wspaniałego. I ta kobieta nie jest wyjątkiem. Założę się, że prawie każdy mężczyzna oglądający ten film miał do czynienia z tą samą sytuacją w swoim życiu. W każdym razie tak właśnie chciałbym odpowiedzieć Saudi w tamtej chwili, gdybym miał wtedy jasny umysł. Kobiety są obecnie znacznie bardziej złudne niż mężczyźni, a te złudzenia wykluczają je z rynku seksualnego, co bezpośrednio przyczynia się do ogólnego spadku liczby związków w tym samym okresie. Co o tym sądzisz? Czy pasuje to do twoich doświadczeń? Daj mi znać w komentarzach poniżej i prześlij ten odcinek komuś, kto twoim zdaniem może skorzystać z jego przesłania.